Damian, jak oceniasz swój występ dzisiaj?
And
No, spełniłem to minimum, które zakładałem, jednak siódma pozycja jest to punktowana.
Loic Corbal in blue judogi from France.
Mimo to liczyłem na coś więcej. No jest to dopiero drugi mój start na rangi międzynarodowej w seniorach. Start, no i myślę, że z czasem każdy start będzie coraz lepiej i być może już niedługo zobaczymy te medale moje z seniorów.
Doszedłeś dzisiaj najdalej. Czy czujesz się najsilniejszym punktem reprezentacji na tą chwilę?
No nie chcę lekceważyć też, czy tam jakoś obrażać moich kolegów z kadry. No myślę, że jestem mocnym punktem, ale też jest dużo młodych zawodników nowych, którzy będą mieli okazję się jutro pokazać i zobaczymy, może ktoś lepiej wypadnie.
Jakie plany, jeżeli chodzi o kolejne starty?
Coming next, mat 2, semi-final for men under 66 kilo.
Najbliższym startem, takim docelowym, ważnym, są Mistrzostwa Europy Seniorów w Budapeszcie, w których chciałem bardzo wystartować.
We'll see in action in white from Russia, Jakub Shamilov.
Mam nominację już na ten start.
And in blue judogi, his opponent from Mongolia, Ganbat Boldbaatar.
Kolejnym startem są Mistrzostwa Świata Juniorów, no i taką imprezą, w której najbardziej bym chciał wziąć udział w tym roku, to są Mistrzostwa Świata Seniorów w Brazylii, no ale jednak muszę zdobyć tę nominację, które bardzo ciężko jest zdobyć, no ale myślę, że to jest wszystko w zasięgu ręki.
Jaka jest w tej chwili atmosfera w kadrze?
No myślę, że raczej wszyscy kadrowicze są zżyci bardzo. Nie ma takiego podziału na regiony. No być może są różne odczucia co do prezesa Polskiego Związku, a jednak moim zdaniem osobistym prezes bardzo dobrze sprawuje swoją funkcję.
Once again, the calling for Jakub Shamilov from Russia and Ganbat Boldbaatar from Mongolia.
No i wolałbym nie wchodzić w różne tam jakieś takie dyskusje, ale moje zdanie jest takie, że raczej jest dobrze w polskim judo, coraz lepiej.
Rozwijasz się w niesamowitym tempie. Jak oceniasz swoje szanse już w kontekście Igrzysk Olimpijskich, które są za 3 lata?
Ciężko mi się jakoś odwołać, ponieważ jeszcze nie brałem na rangi mistrzowskiej w seniorach udziału. No być może po Mistrzostwach Europy Seniorów, jeżeli wystartuję, będę mógł określić, jaka jest moja pozycja. Jednak myślę, że z tym tempem, jakim się rozwijam, będę miał szansę jednak pokazywać wysoką klasę na rangi międzynarodowych w seniorach.
Nie masz wrażenia po dzisiejszych startach między innymi innych naszych reprezentantów oraz również twoim, że świat nam trochę odjechał?
The next fight of mat 3, semi-final for men under 66 kilo in 5 minutes with Georgi Zantaraia from the Ukraine and Julian Lippers from France.
No myślę, że brak wyników w dzisiejszym dniu może nie jest spowodowany tym, że nasi kadrowicze są bardzo słabi. Teraz było dużo obozów, zgrupowań w Spale czy też w Sydney'e. Ja byłem w Japonii, gdzie teraz jednak nie wszyscy zawodnicy są w tym szczycie formy. No i myślę, że kolejne zawody być może pokażą to, że jednak zawodnicy z Polski są bardzo mocni, bo ja zawsze wierzę, że jednak Polacy są najmocniejsi i tak i niedługo będziemy na szczycie w judo.